Papież wielkim Polakiem był. Proszę zapisać sobie temat wypracowania domowego. Dlaczego w osobie wielkiego papieża Polaka mieszka nieśmiertelne piękno, które zachwyt wzbudza?
Ha? Ale mnie ten papież nie zachwyca.
Co Gałkiewicz mówi? Jak nie zachwyca? Przecież papież wielkim Polakiem był, on po górach chodził i kremówki jadł po maturze.
Co? Uznajesz niewinność?
Uznaję. Dlaczego miałbym nie uznawać? Nie jestem pod tym względem tak dziecinny.
Słyszeliście? Syfon jest niewinny. <laughs> Niewinny Syfon.
Tak, jestem niewinny. Powiem więcej, jestem nieuświadomiony. Dlaczego miałbym się tego wstydzić? Koledzy, chyba żaden z was na poważnie nie twierdzi, że brud jest lepszy od czystości.
Przeciwnicy staną naprzeciw siebie i wyprowadzą serię min kolejnych. Przy czym na każdą budującą i piękną minę Pelaszczkiewicza Miętalski odpowie burzącą i szpetną kontrminą. Miny jak najbardziej osobiste, swoiste i swobodne, jak najbardziej raniące i miażdżące mają być stosowane bez tłumika aż do skutku.
Chłopie, dziewczę, zaakceptuj, że jesteśmy chłopięta nieuświadomione.
Żałosne, jakie miny stroisz do ideałów.
Poddaj się. Tak czy siak zostaniesz uświadomiony.
Nigdy. Za ideały jestem w stanie oddać wszystko.
Trzymaj, łapaj, bij, zabij!
O nie! On zgwałci go przez uszy!
Papież wiedział.
Koniec i bomba, kto oglądał ten trąba? Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bupa, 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 bupa. Bupa, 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 bupa. Bupa, bupa.